Na pelet, biomasę, czy na co? Czy pelet też jest biomasa. Czy, czy węgiel, czy co, na wszystko, tak?
Na wszystko.
No to co się pali, natomiast e, najlepiej jest rozpalić drewnem. W tym momencie, kiedy już mamy żar, zasypujemy węglem chociażby. To dobrze było, żeby ten węgiel przemieszać e, z jakimiś odpadami drewna, trocinami i tym podobne, żeby nie było za dużego po prostu przepływu powietrza. Bo jeżeli mamy duże grudy węgla, to powietrze przechodzi między grudami, wchodzi za płytę i schładza nam płytę. Chodzi o to, żeby utrzymać płytę gdzieś koło tysiąca dwustu stopni. To wtedy wiadomo, że ona pięknie dopali te gazy, które wychodzą tutaj. Bo w tym momencie, kiedy gazy przechodzą przez żar,
O, to, to jest właśnie ciekawa sprawa. O.
wchodzą za płytę i do tej długości, jeżeli ją utrzymamy do sześciu sekund, to jest wygrana, to jest kompletna piroliza.
Tak?
Czyli wtedy można,
Mówi pan językiem, który nie rozumie.
No bo to bo,
wtedy, wtedy może pan palić lekami, oponami, czym się da i w ogóle nie, nie ma skażenia na zewnątrz. Jest kompletny roz, roz, rozpad materii.
bo tu jest ten proces spalania i teraz, bo kolega ma las i on se takimi rzeczami i ma tam dodaje do przerobu na pelet i takimi rzeczami różnymi chce palić, ale nie, nie chce drzewem, nie, raczej nie chce węglem, ani koksem, ani, ani
Te kotły?
Drzewem tak samo, jeżeli
gazem. No.
Ale bo tutaj trzeba pilnować temperatury, więc jaki sposób?
pakujemy, jeżeli pakujemy jakieś tam kłody drewna, to w tym momencie też przysypujemy trocinami, nie? Żeby tego pędu nie było między kłodami, nie? E, tutaj jest dowartościowanie ilości powietrza przez, przez różne systemy, albo taki typowy termostat, albo elektroniczne. Klapka się przymyka, otwiera i tak sobie jedzie.
Ale...
Pie-, piece dużej mocy są robione na zamówienie, także nie ma kłopotu. W tej chwili robimy jeden piec, który będzie miał osiemdziesiąt na metr paleniska.
Czyli to bardziej takie przemysłowe zastosowanie, takie, no albo wielko, wielkopowierzchniowe, no nie?
To różne, różne, różne. Ma, w sektorze indywidualnym mamy,
Ale to wymaga, bo to wymaga obsługi.
no przynajmniej jeżeli chodzi o węgiel, no to te dziesięć dwanaście godzin wytrzyma. No, w drewnie nie wiem, czy tyle pójdzie. Na twardym być może. Tylko tak jak mówię, dobrze by było przesypać to trocinami, nie?
No właśnie, dlatego to, to trzeba operacyjnie normalnie, czyli, czyli właśnie trzeba to obsługiwać, no nie?
No, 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 ja wiem.
A
A czy by nie można było coś takiego podajniczek, żeby nie obsługiwać?
No w tej chwili podajniczek już pracuje, tylko z tym, że producentowi brak jest na razie funduszy, nie?
do tego pieca chyba nie.
Na opatentowanie.
Nie, nie, bo to jest dobry piec, wtedy jak masz odpady na przykład jakieś.
Wszystko. Dobra.
Także, że będzie, będzie doładowywane szufladkowo, nie?
I właśnie
Czyli idzie taśma z szufladkami załadowanymi i co jakiś czas wrzuca szufladę, czyli zawartość komory, nie?
No.
Żeby nie przeładować.
Ale będziesz wrzucał co? Pelet albo drobny ekogroszek, albo co tam wrzucił?
To, to co tam wrzucimy, dosłownie.
To jest to, co ty chcesz, żeby nie panował, no mnie cię nic nie obchodzi.
za bardzo, no, no nie, tylko że tu i tak wymaga.
Stare bambosze jak...
No, no, no.
To on by był może bardziej przydatny we firmie, gdzie po prostu są i opony normalnie powiedzmy jakieś, które to nie wolno chyba
Nie, to jest przesada z tymi
Wie pan co?
spalać, no nie?
oponami, bo jakby cię do, dorwali cię, rozumiesz, żeby...
To jest przesada, ale no, no, trzeba by było certyfikacji, nie?
Nie.
Że, że można, ale powiem panu, że na próbach jak jest bardzo fajnie rozżarzony, trzeba zobaczyć, czy nie ma szczelin powietrza.
O.
Jak pan wrzuci na przykład kawał gumy, albo wcześniej kawał gumy, czy butelki plastikowe, na kominie nie ma żadnego dymku. Żadnego, w ogóle nic nie ma.
To się dopala?
Tak. Kompletnie wszystko. To jest kompletna degradacja materiału.
No bo cały wic polega, wiesz, tutaj na tym, na tym, tutaj, na tym światku. Tu jest tysiąc stopni, a czy to jest prawdą, że to tutaj ta część jest najgorzej, ta część jest, nie?
Tak, bo
No,
gazy, właściwie ta masa się rozgrzewa stopniowo na zasypie, także ona uzyskuje później dużą temperaturę, a odgazowuje w dół.
no, i opada, opada.
Więc te gazy dopalone są w żarze.
No, odga... Żarze.
Wychodząc tutaj tędy i idąc do góry, ta płyta jest niesamowicie rozgrzana, nie? Powyżej tysiąca stopni. I wtedy dopala całą resztę tych gazów niedopalonych, które przeszły jeszcze tutaj ewentualnie przez, przez żar.
Tak, i popatrz, tu jest piec dalej, nie? Tu jest piec. I ona sobie po prostu idzie tu, na to płomieniówkę,
Tak, tak.
No to, to, jest, to jest jakby bok pieca, nie?
ona ma, nie? No, no, coś kapitalnego.
Przeciąć piec na pół.
No i oszczędności jakie są?
Przynajmniej pięćdziesiąt procent. Powiem panu,
Ale w stosunku do czego? Bo co oszczędzamy?
już mówię, zamontowaliśmy coś takiego u sąsiada. I sąsiad mówi, porównam, powiem ci, jak to wygląda. Więc tak, zasypywał dwie szufelki, bo on ma taki zwyczaj, dwie szufle węgla. Oczywiście już na rozpalone drewno, nie? I mówi, wcześniej jego piec wchodził na temperaturę pięćdziesiąt osiem, utrzymywał to pół godziny i potem już gubił stopniowo temperaturę i tam trzymał do trzech godzin, nie? Ale gubił. Natomiast po zamontowaniu palnika, proszę sobie wyobrazić, trzecia godzina, on telefonuje, mówi: Fredzie, mówi, jak jestem zadowolony, mówi, chłopie, ja mam sześćdziesiąt osiem na piecu i cały czas trzyma sześćdziesiąt osiem, nie? pięć godzin później dzwoni, mówi, słuchaj, mam sześćdziesiąt dziewięć. Dopiero w dziewiątej godzinie zaczęła mu temperatura spadać.
Wezmę wizytówkę jakąś, no nie, bo...
Przy, ciągle przy tych dwóch szufelkach, nie? Bo on w ogóle nie dosypywał.
Tak, bo ja mam ten problem, że mam w starej konstrukcji dom, normalnie on jest częściowo drewniany, częściowo murowany. Przebudowywać ani docieplać nie ma go jak, bo po prostu ma taką konstrukcję, że nie jestem w stanie z zewnątrz na niego wejść. Musiałbym duże koszty ponieść na docieplenie i łatwiej mi oszczędzać na opalaniu, oszczędności no, montować, no, notować, niż, bo i jest tam solarki okienne, bo to są cztery kondygnacje normalnie, to jest napierone
Mhm. No, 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 no.
No, ciekawy, bardzo ciekawy dom.
tego wszystkiego.
No to, kto to budował?
No, no budował, ale taki...
Ze, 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 zejść dwa razy taniej na opale, to już jest.
No, no i to jest kombinacja.
Gaz mnie chce puścić z torbami, no więc dopalałem trochę węglem, bo akurat było tam w piwnicy trochę węgla, jeszcze potem dokupiłem od kogoś, ale jeszcze przy okazji właśnie tam dokupiłem las, no nie? I w związku z tym mam trochę własnej, własnego drzewa z tego lasu.
Dokładnie wykorzystał.
Dlatego tak bardziej się idąc tu nastawiałem na to, że na biomasę, no nie? Czyli po prostu, żeby zrobić rozdrobnienie tego wszystkiego i potem tam są podajniki, zasobniki, gdzieś tam wrzucę, no nie, i to się tam gdzieś dopala, nie?
Przy biomasie to jest naprawdę, to jest stuprocentowa degradacja, także to jest e, ochrona środowiska, to, to tak stuprocentowo dosłownie.
Ale właśnie mam piec taki pieroński węglowy, tam gdzie byłeś u mnie tam zainstalowany. No, nie, na razie go nie wyrzucam, bo zawsze normalnie mogę coś, jak mi gazu braknie albo pieniędzy na gaz, to mogę dopalać w tym piecu.
Wstawić płytę i
O, to jest to.
To jest tylko wstawienie płyty, to
Tak, i to jest nieduży koszt, rozumiesz, i to ci ten gość zrobi, który pan to jest, bo pan